Witam serdecznie, moi drodzy. Nie ulega żadnym wątpliwościom, że żyjemy w czasach niepowtarzalnych, słuchajcie. Żyjemy w czasach przełomowych. Żyjemy w czasach, w których to my decydujemy, świadomie zaczynamy decydować, bierzemy odpowiedzialność za swoje życie świadomie i decydujemy o tym, gdzie, na co, w jaki sposób oddajemy swoją energię, uwagę, swoje najcenniejsze wartości, swój czas, swoją energię, tak? Od nas zależy, co zasilamy. I teraz zobaczcie, no widzicie, cyrk rozgrywa się naprawdę w tempie ekspresowym na całym świecie. Także zobaczcie, nie wiem, wczoraj jakieś informacje do mnie dochodziły też, że wysyłaliście mi też wy wiele jakichś tam no informacji po prostu, że Niemcy, twardy lockdown i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, zamknięte święta, nic nie będzie. Dzisiaj wiadomość już, że pani Merkel jednak po dość dużej fali krytyki, pani Merkel odkręca wszystko. Pani Merkel wszystko odkręca, pani Merkel przeprasza, chyba tam było jeszcze słowo przepraszam, że nie będzie czegoś takiego, spokojnie coś wymyślimy, nie będzie całkowitego zamknięcia, tak? A u nas w kraju, zobaczcie, no słuchajcie, logika, zobaczcie, ludzie sami sobie, ci ludzie, którzy gdzieś się wkręcili w to wszystko, zmanipulowali się i tak dalej i biegają, nie wiadomo, wieszczą, wiecie, końce świata i że najgorsza, wiecie, choroba nas spotkała, jaka mogła nas tylko spotkać za naszych czasów. Ja jak zawsze w swoich relacjach, filmach i tak dalej staram się to wszystko pokazywać z jak najlepszej strony, no bo o to chodzi, jak ktoś chce, słuchajcie, jakieś złe informacje albo coś, to wystarczy, słuchajcie, otworzyć yy, telewizor, tak? Otworzyć telewizor, włączyć telewizor albo poczytać czegokolwiek. Więc moi drodzy, słuchajcie to, zobaczcie, logika, zwykła logika, zwykłe podstawowe rzeczy, na które każdego z nas stać, tak czuję, tak widzę i wiem o tym doskonale. Więc zobaczcie, robią więcej testów, tak? Robią więcej testów, które, zaznaczam po raz setny, yy, twórca testów powiedział, że są, yy, moi drodzy, nie, jakby to powiedzieć, nie, nierentowne, nie, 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 nierentowne, yy, nie kwalifikują się do diagnozowania akurat tego, załóżmy, nie wiem, wirusa, czy co to tam jest. Więc moi drodzy, słuchajcie, ludzie i tak lecą, nie interesuje ich to w ogóle, że twórca testu mówi, że to nie jest do tego i później nagle zginął szybciutko zaraz po tym, jak to powiedział. No i moi drodzy, ludzie latają robić testy. No to słuchajcie, jak robicie testy, które są dodatnie, teraz jeszcze była, yy, wyświetliła mi się jeszcze relacja, yy, kadra nasza w piłkę nożną, słuchajcie, te młodziki tam do U osiemnaście czy U dwadzieścia jeden miała teraz jechać do, do Hiszpanii, do Hiszpanii czy gdzieś na jakieś mecze. No i jakiś zawodnik z Lecha, pamiętałem nazwisko, zapomniałem, na S chyba. Yy, moi drodzy, zawodnik w sobotę wyszło mu, że ma dodatni test, no i wiecie, no wszyscy mówią, nic nie jest. On mówi, no nic nie jest, no ale trudno, masz dodatni. Trzy kolejne testy były już ujemne, no ale chłoposzek chyba nie poleciał z tego co wiem. Także no, no, no słuchajcie, no ludzie idą, robią testy, które są losowe, no to jest loteria, słuchajcie, no widziałem w Aździe, w Biedronce nie widziałem, nie, nie wiem, pójdę do Biedronki z ciekawości, kupię ten test, jak będzie tam za jakieś po dziesięć złotych, jak będzie, to pójdę, kupię z pięć i będę wam pokazywał na bieżąco, że zrobię sobie test yy, Zrobię dziesięć testów i będzie każdy inny, tak? Więc moi drodzy, widziałem to, mój znajomy w Anglii, w Aździe to zrobił, kupił te testy, bo one tam były chyba po dychu czy po piątce, bodajże, nie pamiętam. Kupił ich chyba z trzy cztery i słuchajcie, polskie piwka, zakrapiał, wszystkie piwa chore, słuchajcie, wszystkie piwa chore, nie? Więc logika, słuchajcie, chodzimy na testy, robimy testy, no to testów wychodzi więcej na plus. Nie rozumiem, po co te kolejki, słuchajcie, no ludzie wszyscy uważają się właśnie, to to jest inteligencja, a, a edukacja to są dwie różne rzeczy, bo zobaczcie, system, system, jeszcze raz powtórzę, system tych wszystkich lekarzy, którzy teraz, tak wiecie, opowiadają te ckliwe historyjki, że gdzieś tam, ktoś tam i tak dalej, jego mama akurat umarła na to, nie miała współistniejących i tak dalej, i tak dalej. No słuchajcie, no, no okej, jak tak się stało, no to przykro mi, na każdego kiedyś przyjdzie czas, każdy kiedyś umrze. Moja babcia też umarła w trzy dni na raka w szpitalu, w którym nie dostała żadnej pomocy. Takie rzeczy się dzieją, tak? Umie- umierają ludzie, tak? Codziennie umierają ludzie, tylko jak telewizor codziennie nie, nie tłucze, że umiera tyle, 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 no to my tego nie odczuwamy, bo jakby to powiedzieć, nie dotyczy to nas aż tak bardzo, tak? A gdy codziennie my widzimy jakieś statystyki i tak dalej, no to działa to na wyobraźnię i media, no, robią robotę właśnie takiego, wiecie, no straszaka, tak? Energia strachu, boimy się, lepiej już się zaszczepmy, lepiej już coś tam, lepiej już coś tam i wielu ludzi właśnie, jakby to powiedzieć, no nie wiem, no uważa, że no jak to w telewizorku mogliby kłamać? Pan doktorek, Mateuszek Morawiecki, nasz premierek kochany, wszystko co robi. No tak, no słuchajcie, te korporacyjne pionki robią wszystko dla pieniędzy, więc korporacyjne pionki nie przejmują się tym, że e, słuchajcie, przed wypuszczeniem szczepionek, tak jak już mówiłem, i z tej Astry, i z tego drugiego e, właściciele tych koncernów sprzedali swoje akcje, bo wiedzieli, co się będzie ciało, działo, tak? Ludzie padają. Teraz na pewno widziało was, e, wielu z was widziało tą relację tej pani nauczycielki, czterdzieści lat kobieta miała, logopedka i tak dalej, i tak dalej, pomagała wszystkim, zaszczepiła się. No i słuchajcie, jest piętnaście minut w internecie relacja mamy, która płakała, po prostu rozmawiała z jakąś, nie wiem z kim ta pani rozmawiała, ale opisywała wszystko krok po kroku, jak to się działo, po prostu organizm osłabiony, wycinka i po prostu no... Artyści z różnych tam zespołów, widziałem Fablereire, nie, jakiś inny zespół widziałem naszych polskich, takich jakby to powiedzieć chyba rockmenów, też pan powiedział, że jego partnerka właśnie po szczepionce miała paraliż, paraliż twarzy, wydaje mi się, że był to zespół kapela rockowa, jakaś taka bardziej znana, ale nie, nie pamiętam też jaka, widziałem artykuł, czytałem cały, bodajże Ania się nazywała wokalistka, no i po szczepionce niestety gościu napisał bardzo kulturalny tekst, że on nie oskarża ani nic nie mówi co jak czego, tylko chciałby wiedzieć, dlaczego wystąpiła taka, a nie inna reakcja właśnie, no bo dziewczyna podobno, wiecie, napuchnięta strasznie i no, no, no niefajne rzeczy się dzieją, tak? Tak samo jak na ulotce załóżmy, to już też pewnie było przerabiane, na ulotce chyba tego Pfizera albo tego drugiego było, że na ulotce europejskiej było szczepta wszystkich, a na ulotce angielskiej było, że nie skończyły się testy kliniczne na zwierzętach, nie skończyły się testy kliniczne jakieś tam w ogóle inne i żeby w ogóle nie szczepić kobiet w ciąży dwa miesiące przed, żeby nie zachodzić w ciążę po szczepieniu, żeby nie starać się w ogóle o dziecko i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także no słuchajcie, te same ulotki tego samego preparatu, a dwie różne, dwie różne, moi drodzy, no mm, instrukcje, tak? Więc słuchajcie, no każdy widzi, każdy widzi, co się dzieje, każdy, każdy z nas zaczyna sam myśleć, zaczyna dostrzegać, zaczyna wyciągać własne wnioski, no i o to chodzi, żeby ludzie się łączyli, tak samo słuchajcie, teraz o lockdown, lockdown będzie i nie wiadomo co będzie. Świnoujście, pyk, artykuł taki na stronie Świnoujście net czy coś innego. Yy, Morawiecki to sobie może zamykać u siebie w domu wszystko, a nie u nas i oni powiedzieli, że hotele, restauracje, wszystko na święta otwarte, full lecimy. No bo zobaczcie, o co tu chodzi. Ludzie umierają, ale nie na koronawirusa. Ludzie, ludzie wiecie, umierają, depresja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Plus różnego rodzaju choroby, które faktycznie potrzebują jakiejś interwencji lekarskiej, tak jak operacje, jak mówię, rak czy inne choroby, które po prostu no, trzeba leczyć, jakby to powiedzieć, mm, cały czas. Musimy, terapia musi być, aby się wyleczyć, trzeba, cały czas terapia musi trwać. A tutaj zabiegów nie ma, wszystko jest przekładane. Zobaczcie jeszcze raz ten protest tych rezydentów. Ja wtedy przepraszam jeszcze raz za to, bo wrzuciłem tam w tej migawce, że chodzili bez masek, a to było wcześniejszy jakiś protest z dwa tysiące siedemnastego roku, ale teraz widziałem dzisiaj, dzisiaj rozmowę pana Niedzielskiego z jakimś tam jednym właśnie z tych protestujących studentów, rezydentów, to już są lekarze, którzy pomagają, chodzą do szpitali, robią wszystko za free, w sensie nie wiem czy za free, ale pewnie tak to wygląda. Lekarze, którzy po prostu no, pomagają, już mają doświadczenie, mają umiejętności i tylko nie mają chyba egzaminu właśnie ustnego, który wymagany jest tylko u nas w Polsce. No i on im napisał, że teraz jest co innego do robienia, że musimy przygotować łóżka czy coś tam na trzecią falę i tak dalej. Słuchajcie, no jak powiedział pan, pan Religa, łóżka to są w domach lekkich obyczajów potrzebne, a nie, a nie, moi drodzy, w szpitalach, bo nie ma ich to obsługiwać, tak? Więc słuchajcie, każdy z nas, każdy z nas, słuchajcie, widzi, co się dzieje, widzi, jak to wszystko się układa, widzi, jak to wszystko, moi drodzy, nabiera tego, mm, oni by chcieli, żeby nabrało tego rozpędu, wiecie, żeby się wszyscy bali, powiedzieli, tak, proszę, proszę, ja chcę szczepionkę, ja już biegnę. Ja chcę, ja chcę w domu siedzieć, nie chcę wychodzić, dziękuję, że mnie uratowaliście. Słuchajcie, no to jest, no... Yy, zobaczcie, co będzie dziesiątego, dziesiątego, dziesiątego kwietnia, jak będą te obchody, w sensie rocznicy yy, smoleńskiej. Zobaczcie, co tam, czy Jarek i cała ekipa oczywiście będą tak się strasznie bali. Zobaczcie, przecież to są ludzie, oni powinni z domu nie wychodzić, są ludzie w najwyższym, w najwyższej tej, w najwyższej grupie ryzyka. Przecież Jarek to już wiecie, no już jest chłop, chłop ma y, swoje lata i tak dalej, ale no pewnie wszyscy, wiecie, tłumnie wyjdą i będą świętować, no ale wiecie, jako y, zwykli Ludzie, oni uważają, że mogą nad nami sprawować jakąś władzę, sprawować jakiś, słuchajcie, moi drodzy, kontrolę, tak? No bo poniekąd we wcześniejszych latach, no pozwoliliśmy sobie, bo ta wolność została zabierana po kawałeczku, tak? Tak jak tam mówił ten od, od Adolfa podczas drugiej wojny światowej, zabierajcie wolność pomału, a nie zauważą tego, tak? I to się cały czas dzieje u nas w Polsce, tak? Tego nie możesz, tego nie możesz, tego nie możesz, tego nie możesz. I ludzie patrzą, oni sprawdzają, jak dużo ludzi w to uwierzy, jak dużo ludzi po prostu będzie mm, tym przesiąknięta. No, ja już na ulicy mówię, no jak wychodzę tu u siebie, to czy w sklepach, czy na ulicy zauważam już pojedyncze osoby, które gdzieś tam idą bez masek, które działają już powyżej tego, jakby to powiedzieć, tego poziomu strachu, które nie, nie boją się po prostu, już przeżyły to na swoich doświadczeniach i dzięki temu mogą, mogą teraz sobie podejmować swoje świadome decyzje, za które, za które odpowiadają i dzięki którym będą, moi drodzy, wznosiły się wyżej w swojej, jakby to powiedzieć, przygodzie właśnie duszy zwanej życiem, tak? Gdzie po prostu będziemy realizowali nasz własny plan pomimo strachu i tego, tych całych, załóżmy, obostrzeń, restrykcji i innych cyrków, bo pamiętajcie, że nic bez nas nie mogą zrobić, to w nas jest wolna wola, to w nas jest, słuchajcie, inspiracja, to w nas jest miłość, która, dzięki której możemy po prostu realizować wszystkie założenia, które mm, tylko pojawią się w naszych głowach. Wszystko, w co jesteśmy w stanie uwierzyć, możemy zrealizować. Tak samo w drugą stronę, jeżeli uwierzymy w coś, co nas paraliżuje, jakiś strach, jakieś emocje, no to nie będziemy mogli już nic zrobić, bo będziemy tylko żyli z tym przeczuciem, że jesteśmy sparaliżowani od środka. Także, moi drodzy, łączymy się, uśmiechamy i do przodu. Pozdrawiam serdecznie.